No, dzień dobry, witam wszystkich. Kolejny dzień z wysłodkami. Łukasz już pierwszą przyczepę wywiózł. Sypie właśnie. No, dzisiaj pogoda taka trochę fajniejsza. Mgły już nie ma, trochę wieje. W sumie jak standardowo u nas. O, ostatnie dni były takie nienormalne, bo było bez wiatru, mgła. Także no, wrócił, no, wróciła normalna pogoda. Ja tutaj wsiadam w sześćdziesiąt dwadzieścia i zaczynamy ubijanie, tylko zobaczę, czy tutaj mi się nie poluzowały. Tu z tej strony mi się lubią luz... O właśnie, tu mi się poluzowało już. Tu jest dobrze. To tak delikatnie. Dobra. No, Łukasz już wysypał. Kurde. Ja odpalam ciągnik. Niech się trochę rozgrzeje. I jedziemy zaraz.
No i dzisiaj ładne słoneczko świeci. Tutaj mamy już koniec. Także no, dzisiaj o szesnastej przyjedzie znowu ciężarówka. Także prawdopodobnie na jutro sobie zostawimy znowu. No i na jutro mam jeszcze przełożone kilka transportów. Tutaj chyba by, najlepiej będzie obspawać to, żeby ten bolec nie wylatywał, bo tu nic poza tym nie widzę. A i tu jeszcze trzeba będzie też pospawać, widzę. A jo. Tutaj też trzeba będzie spawem dać chyba, co? Tu. Trochę dostał po dupie. Dyszel. To jak ten złom woziłem nim, nie? To nie pomogło raczej.
Może nie, to... To nic nie ma do rzeczy, że jest tak przechylona, nie? Czy ma kurwa?
Nie wiem. Chyba nie.
Trochę może mieć w sumie, co? Bo kipa leży na tym.
Nie wiem, ale ja myślałem też, żeby ją podnieść i zobaczyć, czy, czy tam żadnych pęknięć nie ma w tym. Tutaj wiesz, pod spodem gdzieś może. No, tu na przykład jest delikatne pęknięcie, ale to od tego...
Bo ono zawsze... Bo wczoraj mówię, że mało powietrza, nie?
Mhm. No ale dzisiaj widziałem, pompowałeś i tak samo, nie?
No bo ty, tyle samo było.
No.
A teraz po prostu dałem tutaj trochę więcej, ale to kurwa gówno dało.
No. Nie, ale mi się wydaje, że trzeba było dobrze popatrzeć ją, czy nigdzie nie jest popękana.
Ta, ta podłoga.
Albo tu ma luzy na tym stworzniu.
Po, podłoga już też coraz gorzej.
No. Jo, podłoga jest ogólnie do wymiany by było już, nie? No ale zboża nie wozimy to.
No już ja nawet
No. No ja. Czekaj. Gdzie ta dziura jest? A, tu. No ja. A ten. Nie wiem, czy to od Beko, czy od ciężarówki, ale taki kątowniczek wczoraj w Wysłotkach znalazłem.
no, obstawiam, że od Beko. Chociaż w sumie duży czy mały?
No taki ten. Yy, był taki w ocynku. Nie wiem, te, nie wiem w sumie gdzie ja położyłem ten kątownik. Czy go wziąłem tu do warsztatu?
Teraz już kurde nie pamiętam, gdzie go położyłem, ale... Czekaj, bo ja...
Ja tam kiedyś spawa, ale czekaj, ja to spawałem ce ceownikiem. Te olis.
Nie, a to był powiedzmy kątownik, wiesz, ścianki, coś takie szerokie.
To chyba od ciężarówki jednak. Bo tutaj ja wspawywałem te list <clears throat> od krony.
Mm. Aha, dobra, mówię, co ja tutaj taki brudny palec, to rdza. Najpierw chciałem do ciągnika włożyć, ale potem stwierdziłem, i tak jest przerwa, to... Czy to było już przedwczoraj? Ja już teraz nie wiem. Nie wiem, tam ten bolec chyba obspawać, nie?
No, bo na tej przerwę przykrywamy tej.
No nie wiem właśnie, kurde, bo o szesnastej jeszcze, jeszcze ostatni kurs ma być.
Jeszcze ma być? Hmm. No ale w sumie...
Nie wiem, wytłoki z Torunia kiedy przyjadą.
Właśnie.
Żeby się nie okazało, że przykryjemy, a tam z-, przyjadą, nie? Teraz znowu, wiesz, jest cała przykryta świeżymi wys-, wytłokami, bo tam z tyłu ten początek też przykryłem, nie?
No ale znowu...
No to...
To tam z dwa dni powiedzmy, ale to kurde by się później psuło już.
No.
Ja no to sobie chyba zostawimy na jutro. Może się, może się dowiesz ten.
Jo.
Kiedy mają przywieźć.
Mm. No je, jedna ciężarówka na pewno jeszcze przyjedzie, także no to...
To te, te to wczoraj.
Co?
To, to te co wczoraj woziły.
No, no, no.
No a tamte z Torunia to nie wiadomo.
No bo mówił, że albo, albo dwa kursy będą, albo jeden kurs. Jak dwa kursy to będzie jeden o dziewiątej, jeden o szesnastej, a jak jeden kurs to o szesnastej. No ja te krótkie kawałki metalu wziąłem, już załadowałem, zaraz zaniosę tam na regał. Tutaj Łukasz takiego walną spawa, żeby po prostu nie przeszło dalej. No a co do y, przyczepy, to znaleźliśmy powód, dlaczego tak na jedną stronę się przechyla. Tutaj na tym bolcu ma y, tylko z jednej strony luz. Tu zaraz wam pokażę. No i siada po prostu na tym bolcu i przechyla go w jedną stronę, cały czas na lewą. No ale dobra. Tutaj to jest blachy, to dam koło tokarki. Tam mamy takie blachy. Tutaj ten płaskownik to nie wiem. Co to? O, tutaj. Ten kawałek jeszcze mógł iść.
W sumie. Wezmę to też. Zaniosę tam. Jak wszystko w jednym miejscu, to wszystko. No i dobra, to też już jest posprzątane. Tutaj tak to wygląda. Tutaj rury, profile, dwuteowniki, no pręty. No i tam tak samo. Elegancko, dobra. Na razie nie spadło nic. <laughs> Także mi się wydaje, że jest ok. No. Na razie zostawiamy tak jak jest. E, miejsce tutaj to też nie jest aż takie docelowe miejsce. Później prawdopodobnie będzie stać tam koło silosu, bo no w przyszłości tutaj w tym silosie, tutaj w tym mam zamiar postawić halę łukową na tych murkach, no i ocieplane. Tam z przodu by był warsztat i no wiadomo, by było bliżej. Tutaj by był plac utwardzony, także w planach jest, tylko na razie funduszy brak.
There you go again, looking so handsome. Oh, you have your way, and it's making me weaken. You and your stardust, walking like that. It's really getting too much, but I can't pull back. Though I try, To resist, I can't fight this. And no one makes me feel like you do. And no one sets my body on fire. And no one gives me shivers like you. Oh, no one does it better. Mm. How I try to sleep, but you're deep in my mind. Got a hold of me. When I'm awake, I'm all blind. You and your magic, like infinite power. God knows I try to resist, but you're pulling me closer. Oh, I gotta stay away, but you won't let me. No one makes me feel like you do, and no one sets my body on fire, and no one gives me shivers like you. Oh, no one does it better.
No i mają ładnie pościelone. Ogólnie jesteśmy już po przerwie. Także no, tutaj Łukasz przy te czwórce tą te końcówki próbował naprawić, no ale tutaj chyba będzie po prostu trzeba nowe kupić. Takie końcówki i ten, i się wkręci. Ten, tak stwierdziłem, że najlepiej nowe końcówki się kupi i się wszystkie wymieni. Bo te szóstki są inne, jo?
Znaczy gwint jest taki sam, ale...
Ale ogólnie inaczej to wszystko tam jest, jo?
Trochę inaczej wygląda.
Mm.
No to ja obstawiam, że jest tylko ten o-ring, bo to stąd leciało.
Aha.
Jest twardy jak cholera.
No. Ten otwór taki dziwny tutaj, nie?
Jo, tak jakby na imbusa czy coś. Coś spróbować można, nie najwyżej.
Jo, toś wiadomo. On nie leciał tutaj, o? Tylko tu.
Stąd, kurde, jak...
Mm.
Czekaj, spod tego.
Jo.
Ale jest twardy ten, nie? Chyba.
Mm. Jo.
Zobacz ten.
No, miękciejszy.
Szukam, może był jakiś mniejszy.
To jest chyba taki sam, co?
No. To taki sam jest.
Nie mieliśmy gdzieś jeszcze jakiegoś zestawu?
Był właśnie, ale nie wiem, kurwa, gdzie on jest. Taki niebieski.
Tu w szafie patrzyłeś? No.
Dlaczego wybrałam Biolik? Intensywne Serum rewitalizujące, bo efekty widzę od tak. Już jedna kropla skoncentrowanego serum Biolik dostarcza
A tu jest ten, nie? Co? Masz?
Gruby będzie.
Trzeba było nowy taki zestaw kupić.
Jo, przydałby się, nie bez kitu.
No.
O-ringów i tych podkładek.
Jo. Co konik? Ale tu macie fajne bajoro. No i dobra, ja się zabieram za karmienie. Ogólnie dostałem telefon, że zaraz przyjadą wysłodki. Dwa transporty po szesnaście ton, także i to będzie będzie już yy, no ko koniec jak na razie. No i wtedy mają mi jeszcze przyjechać około, ile ton tam było? Eee, czternaście czternaście hektarów. To już tak siedem ciężarówek jeszcze. No. Dobra. Biorę się za karmienie. No i dobra. Ja już mam na dzisiaj koniec, no w sumie koniec, nakarmione mam. Jeszcze dojenie tylko zostało, także na dzisiaj to będzie wszystko. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.